Trzy z rzędu zwycięstwa przywróciły optymizm w ekipie Ruchu Radzionków, która na 6 kolejek przed końcem sezonu wciąż mogła mieć nadzieję na awans do baraży o trzecią ligę. Co prawda lider Raków 2 Częstochowa utrzymywał czteropunktową przewagę nad Cidrami, ale już biorąc pod uwagę tylko tabelę stworzoną na podstawie wyników z wiosny, najlepiej punktującą ekipą byliby żółto-czarni. Na tydzień przed wyjazdem pod Jasną Górę i bojem z dwójką Ekstraklasowicza do Radzionkowa przyjechała Podlesianka Katowice. Beniaminek formą imponował głównie jesienią, w rundzie rewanżowej radził sobie już nieco słabiej. Spory na to wpływ musiała mieć kontuzja kluczowego gracza Podlesia, Marcina Rosińskiego, z którego usług od kilku tygodni nie może korzystać trener Damian Ostrowski. Poza tym jednak goście przyjechali na Knosały z optymalną kadrą, czego mógł pozazdrościć sztab wicelidera. Do kontuzjowanych Michała Szromka i Szymona Cicheckiego dołączyli Miłosz Ćwielong i Rafał Kuliński. Ten drugi prawdopodobnie nie zdąży wyleczyć się przed końcem sezonu, co dla radzionkowian stratę stanowi wyjątkowo dużą. Mimo kadrowych ubytków faworytem byli radzionkowianie. W piątej minucie stworzyli sobie pierwszą okazję do tego, by zdobyć bramkę. Dośrodkowywał Adam Baran, a o centymetry pomylił się Amine Boudiga. W 15 minucie groźnie zaatakowali przyjezdni z Katowic. Bartosz Nowotnik uderzył lewą nogą zza pola karnego, ale piłka pofrunęła o centymetry od bramki Rafała Strzelczyka. 24 minuta, znowu w ataku ekipa z Katowic. Tym razem piłka trafiła pod nogi Macieja Niesyto. Niesyto zdecydował się na strzał zza pola karnego, również i on jednak w światło bramki nie trafił. 5 minut później okazję do objęcia prowadzenia stworzyli sobie miejscowi. W polu karnym rywala znalazł się Amine Boudiga. Nie dał sobie odebrać piłki, oddał ją do Kamila Kopcia. Kopeć uderzył, ale spokojnie obronił ten strzał Artur Tomanek. Wydawało się, że miejscowi pomalutku zaczynają łapać wiatr w żagle. 32 minuta, rzut rożny, główka wracającego do wyjściowego składu Tomasza Harmaty, ale piłka w bramkę nie trafia. Wędrujemy do drugiego narożnika, główkował Rafał Otwinowski. Tym razem swój zespół na linii bramkowej ratował Przemysław Żemła. Jeszcze jeden korner dla Cidrów, tym razem rozegrany nieco inaczej. Wrzuca Marcin Czcionka, w zamieszaniu w szesnastce z piłką obraca się Tomasz Harmata. Tomanek był jednak na posterunku. W 35 minucie mocny cios zadali goście do siatki Rafała Strzelczyka. Trafił Bartosz Nowotnik po tym, jak szybciutko rozegrał piłkę z napastnikiem przyjezdnych Jackiem Jarnotem. A zatem radzionkowianie, podobnie jak tydzień wcześniej w Jaworznie, znowu zmuszeni do odrabiania straty. Tymczasem katowiczanie zostali pozbawieni wsparcia swojego szkoleniowca, który został usunięty z ławki rezerwowych. Damian Ostrowski obejrzał czerwoną kartkę po tym, jak głośno protestował przeciwko jednej z decyzji arbitra. Gospodarze musieli się jednak skupić na sobie, a mieli kłopoty z tym, by jeszcze przed przerwą stworzyć sobie bramkową okazję. Dopiero 2 minuty przed gwizdkiem arbitra zapraszającą obie ekipy do szatni Ruch miał rzut wolny po faulu na Bartoszu Nawrockim.
Piłkę ustawił sobie Adam Baran, ale trafił w mur złożony z piłkarzy Podlesianki, a później futbolówka wylądowała na siatce ich bramki. Druga połowa zaczęła się od ataku ekipy Podlesianki, dośrodkowanie w pole karne Rafała Strzelczyka, główka Jacka Jarnota, piłka frunie tuż nad poprzeczką Cidrów. Ale tak naprawdę ten pierwszy kwadrans po zmianie stron to był najlepszy okres gry w wykonaniu podopiecznych trenera Marcina Dziewulskiego. Okazja dla Mateusza Pietrygi po tym, jak rozegrał piłkę z Bartoszem Nawrockim. Niestety zawodnik Cidrów nie potrafił trafić w bramkę. 51. minuta. Amine Boudiga rozegrał piłkę z Bartłomiejem Gwiaździńskim. Zagrał później przed bramkę, ale tam Nawrockiego uprzedził jeden z defensorów Podlesianki. Kilkadziesiąt sekund później znakomitym uderzeniem z około 30 metrów popisał się Rafał Otwinowski, ale Tomanek zdołał wypiąstkować piłkę nad poprzeczkę. Cidry na tym etapie niemal nie schodziły z okolic szesnastki gości. Pietryga zbiera piłkę przed polem karnym, uderza, myli się o pół metra. Można było mieć wrażenie, że gol dla żółto-czarnych po prostu wisi w powietrzu, tym bardziej, że to wszystko, co Państwo oglądali, działo się w okresie dosłownie kilku minut po przerwie i w końcu Bartosz Nawrocki pięknym uderzeniem trafił do siatki Podlesianki, tyle że w momencie podania był na pozycji spalonej, więc ten gol uznany nie mógł zostać. Gospodarze nie rezygnują z walki o doprowadzenie do remisu. Marcin Trzcionka posyła długą piłkę na połowę przeciwnika, głową zgrywa ją Adam Baran, futbolówka trafia do Nawrockiego, ten przegrywa jednak pojedynek z Tomankiem. To jeszcze nie koniec, Baran do Amine Boudigi, Tunezyjczyk trafia jednak tylko w boczną siatkę. A to już 63. minuta. Ruch rozgrywa piłkę na własnej połowie, wymienia kilka podań. W końcu futbolówka trafia do Kamila Kopcia. Kopeć przedostaje się z nią w okolice pola karnego, nie decyduje się jednak na strzał. Oddaje piłkę do Amine Boudigi. Boudiga obija słupek bramki Podlesianki. Ciągle wynik przyknosały 0-1, choć Ruch ma okazję za okazją do tego, by go zmienić. Jeszcze raz Cidry, jeszcze raz Boudiga wbiega w pole karne, nie daje sobie zabrać piłki, choć został zablokowany. Wystawiają przed pole karne do Kamila Kopcia. Kopeć mierzył w okienko bramki Podlesianki, ale efektowną paradą popisuje się Artur Tomanek. Raz za razem fani żółto-czarnych łapali się za głowę po tym, jak ich ulubieńcy marnowali okazję na gole, takie jak ta Rafała Otwinowskiego, który z bliska po rzucie rożnym głową pudłuje. A goście nieco schowani, skupieni na tym, by bronić w wyniku, szukali też okazji do tego, by ten rezultat zamknąć i mieli okazję w 73. minucie. Kapitalnie zza pola karnego strzelał Bartłomiej Kędzierski. Rafał Strzelczyk tylko patrzył na to, jak piłka na jego szczęście odbija się od poprzeczki. W 75. minucie goście z Katowic mieli kolejną okazję do tego, by dobić gospodarzy drugim golem. Tym razem w dobrej sytuacji piłkę nad bramką przenosi Jacek Jarnot. I wracamy na połowę Podlesianki Katowice. W środku boiska utrzymuje się przy piłce Adam Baran. Nie daje sobie jej zabrać mimo ataków dwóch przeciwników. Amine Boudiga oddaje piłkę do Barana. Baran lewą nogą spokojnie broni Tomanek.
Czas uciekał miejscowym nieubłaganie, a na 5 minut przed końcem regulaminowego czasu niemal doszczętnie uciekły również szanse na to, by doprowadzić do remisu. Piłkarze Podlesianki wyprowadzili atak, po którym do siatki Rafała Strzelczyka trafił rezerwowy Paweł Lisiński. Goście wygrywali 2-0. Kompletnie rozklepana defensywa wicelidera. Rafał Strzelczyk bez dużych szans nie będzie dobrze wspominał powrotu między słupki doświadczony golkiper Cidrów. Ruch walczył do końca, jeśli nie o 3 punkty, jeśli nawet nie o punkt, to o gola kontaktowego, ale wciąż był nieskuteczny. To była próba Kamila Kopcia, już w doliczonym czasie gry zza pola karnego na strzał decydował się Marcin Trzcionka. Ostatecznie piłka tego dnia ani razu nie wpadła do siatki przyjezdnych. Podlesianka Katowice niespodziewanie wygrywa z Ruchem Radzionków na jego boisku 2-0. Nieskuteczność była dużym problemem dzisiaj.
Tak, to chyba jest główny powód. Na pewno siła rywala i organizacja gry rywala, który na pewno był dobrze przygotowany do naszego meczu, była widoczna i zasłużenie po części rywal ten mecz wygrał, mimo że mieliśmy te swoje sytuacje. Mieliśmy fajne momenty, mieliśmy dobrą energię, gdzieś początek drugiej połowy naprawdę obiecujący, jednak kończymy to porażką, która boli, która na pewno gdzieś nas dotyka. Musimy wrócić do równowagi, spojrzeć sobie w oczy, wiedzieć o tym, że mogliśmy to zrobić wszystko lepiej, zmierzyć się z tym, wziąć to na klatę po męsku i starać się wrócić do równowagi. Wierzę w tą drużynę, wierzę, że ta drużyna jest w stanie to zrobić, jest w stanie się scementować, zjednoczyć na nowo, że tak powiem. Powalczymy o siebie na pewno. No, nie mamy wpływu na sytuacje losowe, na urazy, na kontuzje, na kartki, na to, co się dzieje w piłce, także musimy z tygodnia na tydzień radzić sobie z różnymi jakimiś drobnymi problemami. Ja wierzę zawsze w całą kadrę, w cały potencjał, który mamy w drużynie. Dzisiaj też inne osoby miały swój czas dla siebie, także każdy na pewno chce, każdy jest zmobilizowany do tego. Ławka rezerwowych zawsze jest pełna energii. No, nie zawsze wszystko wyjdzie idealnie, także no, musimy to zaakceptować. Porażki w życiu się zdarzają. My dzisiaj taka najbardziej bolesna na pewno jest i musimy mimo wszystko ze sobą porozmawiać, znaleźć po części przyczynę, po części no, walnąć się mocno w pierś, bo na pewno mogliśmy wiele rzeczy zrobić lepiej i wyciągnąć z tego lekcję.